Witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny wypad do lasu. Dopiero żeśmy tutaj z mężem przyjechali. Zobaczcie, ile tutaj jest tych czernidlaków kołpakowatych. Jest ich tutaj bardzo dużo. No i powiem Wam, że młode owocniki białe, te takie zupełnie zamknięte, są jadalne. Podobno bardzo smaczne, nadają się do sosów i zup. Są bardzo aromatyczne i delikatne w smaku. No nie należy jednak dodawać czosnku ani ostrych przypraw, żeby nie zabijały ich smaku. Jednakże owocniki takie już dorosłe, które się rozpadają, tak jak ten, czy powiedzmy ten, jadalnymi już nie są. No, mogą być jadalne, <laughs> ale tylko jeden raz, także tych się nie je. O, natomiast tak jak tutaj właśnie te dwa młodziutkie, podobno są jadalne. W atlasie grzybów są właśnie jako jadalne, smaczne. Jednak ja ich jeść nie zamierzam. Nie zamierzam tutaj testować ich walorów smakowych na sobie ani swojej rodzinie. No ale jest ich tutaj naprawdę dużo i wyglądają fantastycznie. Widzę przed sobą prawdziwka, pierwszego prawdziwka dzisiejszego dnia. Ale ładny, ale piękna sztuka.
Tu jest jeszcze jeden taki duży.
Zaraz, o, będzie zdrowiutki. Ciężko go tu wykręcić stąd. Ale wrósł. No skubany. A się mi urwał, kurczę. Ale nóżkę ma zdrową. Także zaraz go oczyszczę i wezmę. A mąż mówi, że ma chyba drugiego. Gdzie on jest?
Tam pod tym buczkiem.
Ale duży, ja kręcę. Ale śliczny. Zobaczcie, ciekawe, czy będzie zdrowy. Twardy.
Kapelusz widać, że jest w miarę
Ogonek też jest twardy, ale się tu zasadził ostro. Ale piękny, zobaczcie. Masz, czyść go.
Ale
Dołek zasypiemy. Trzeba tutaj pochodzić, bo być może jeszcze będą.
tamtą kępę też trzeba obciąć, co tam są tych.
Ja idę zobaczyć tam, a ty obejdź tamtym krajem lasu, a ja obejdę
I tam w tamtą kępę, Renata.
tam?
Tam.
Dobra, to ja idę tam, a ty idź tam.
Bo jak tej to są budki, tej tam.
Kolejne dwa podgrzybki. Tutaj jest jeden, tu drugi. Obeszłam kępę dąbków, ale niestety prawdziwków nie znalazłam. I kolejnego tutaj wypatrzyłam malutkiego.
No to trzeba mi boku.
Wywrócony, coś go tutaj przewróciło. Ale maluśki, młodziuteńki. A to co to jest? Chyba kureczki. To chyba są kureczki. Nie, to nie są kurki. Kolejne dwa podgrzybki. Tutaj jest jeden, tu drugi. Obeszłam kępę dąbków, ale niestety prawdziwków nie znalazłam. I kolejny prawdziwek. Ten wypatrzony przez męża. Ale ładny, duży.
Takiego to ślepy by wypadł.
Twardy. <laughs> Mówi tutaj, że takiego tutaj ślepy by wypatrzył. No ja go nie wypatrzyłam. Piękny. Twarda nóżka. Wychodzi na to, że jest zdrowy. Jak na razie to mam tyle grzybków. Parę rydzów podgrzybków i prawdziwków. Powiem, że dosyć ciężko jest je tutaj wypatrzyć w tych liściach, bo prawdziwki są <laughs> takiego samego koloru jak liście w lesie. Tych maluszków nie ma jeszcze, nie widać. Być może teraz po deszczach wyskoczą, a większe się trafiają. Pokaż, ile ty żeś nazbierał. O kurczę. No tutaj to ładne. O, i maluszek się trafił.
No jeden.
Jeden. I takie widzę tutaj trzy konkrety. No i ja mam parę.
No.
Także nasza Wigilia już nie będzie zagrożona, bo u nas jest taką tradycją, że jedną z głównych potraw wigilijnych jest właśnie sos z suszonych prawdziwków. Robi się go bardzo prosto. Gotuje się taki wywar Z warzyw. Marchewka, pietruszka kroi się w drobniutko. No wiadomo, przyprawy, liści, ziele. Wrzuca się suszone, pokruszone na kawałki prawdziwki. No i musi być oczywiście troszeczkę tej marchewki pokrojonej w kostkę. I to się gotuje tak, żeby te prawdziwki były miękkie. No i później zaprawia się śmietaną z mąką. Cały sos ma taki kolor brązowy. No i trzeba to zaprawić do konsystencji gęstawej, do konsystencji właśnie sosu. No i jest ten sos podawany u nas w sosjerce jako takie danie wigilijne, ewentualnie do gołąbków na Wigilię, bo również potrawą są u nas <laughs> postne gołąbki z grzybami. No i często też, jak mam dużo prawdziwków, to robię sobie w ciągu roku taki sos. Bardzo go lubimy, jest on naprawdę wyśmienity, pierwsza klasa. Także Wigilia u mnie jest niezagrożona, bo tyle co na Wigilię to już nam jakoś skromniutko wystarczy. Mąż tam chyba wyczaił następnego. I co to jest? Prawdziwek? Więc jest kolejny. Tym razem to jest trofeum męża. To nie jest prawdziwek.
Nie jest?
A skąd?
A co?
To nie jest prawdziwek. Co ty mnie tu podpuszczasz?
Jak nie jest, jak
No to nie jest, no coś ty mu zrobił. To nie jest prawdziwek.
Nie?
No bez jaj. Zatkaj chociaż dziurę po nim, ale to nie jest prawdziwek.
Taki jest. Zatkam wieczorem.
<laughs> Spadaj.
To maślak ugryziony.
To nie jest prawdziwek. Co mnie tutaj podpuszczasz? A tam jest coś.
Maślak ugryziony, tylko w oczach.
Tutaj coś widzę, ale nie wiem, co to jest. Nie, to też nie jest prawdziwek. Też podpucha. Niestety. Ale jest tu prawdziwek. Ładny, ale jak on tu wygląda? Nie, niestety on się już nie nadaje. Ten już jest forekok. Okręcę. A tu są dwa piękne prawdziweczki. Ale cuda. Jeden. Zobaczcie, jaki piękny. No chyba najpiękniejszy dnia dzisiejszego.
Ślicz. Ale tam jest trzeci. Trzecie maleństwo. Ciemno w lesie, ale kurczę. Jeszcze coś się tutaj znalazło. Trzy piękne prawdziwki. Trzeba jeszcze tutaj przejść, zobaczyć może. Zobacz tam, Edek, jeszcze dookoła, bo może jeszcze będą. Tam jest muchomor. Koło tego muchomora zobacz, może coś będzie.
A gdzie on jest?
A tam muchomor rośnie.
No, podejdziemy.
Obejdź w ogóle tą polankę, bo one tutaj mogą być jeszcze. A ja oczyszczę te. A ten tutaj to iście się mistrzowsko zakamuflował. Malutki, młody. Piękny, zdrowiutki. I tam pod gałęziami wypatrzyłam kolejnego prawdziwka. Tym razem jest to sztuka większa. Łepek twardy, nóżka też. Trochę pokąsany, ale wychodzi na to, że zdrowy. A tu w jagodzinach trafiła się czaszka z młodego jelenia. Poroże odpiłowane. Masakra. Dosłownie masakra. Albo był gdzieś jakiś może zdechł i ktoś tylko odpiłował, albo złapał się gdzieś w jakieś wnyki, był złapany i poroże odcięte. No nie wiadomo. Szkoda. I tam w oddali widzę kolejnego grzyba, ale nie wiem, czy to jest podgrzybek, czy... Tak, to jest tym razem podgrzybek. Też ładny. Tu widzę kolejne piękne sztuki rosną, ale o, ten tutaj już jest przewrócony. Ten to już weteran totalny. Zobaczymy, jak ten wygląda. O, łepek taki dosyć. Nie. Nóżka miękka. Także ten się nie nadaje. Ten pewnie będzie to... Nie, ten jakiś taki... O, ten jest twardy. Ten ładny. Tam już też rozpadł się. Tam kolejny rozwalony.
Jest ich dosyć dużo, ale bardzo dużo jest już właśnie takich starych, rozwalających się i robaczywych. Tu ładny podgrzybeczek, ale zobaczcie, jaki tutaj jest prawdziwek, prawdziwy gigantus. Słuchajcie, takiego jeszcze nie widziałam. Na tle mojej ręki jest ogromny. I słuchajcie, no niebywały, ale on jest zdrowy. Jest cały, tutaj jest kolejny. No ale ten to już jest stroczony przez robaki. Tam dalej jest podgrzybek, ale też już spleśniały. Zaraz zobaczymy tutaj tego. Nie, tu nóżka widać, że jest.
I co, zdrowy?
No właśnie sprawdzam go. Zdrowy.
No dobrze.
Tu ma troszeczkę. Zdrowy. Kawałek nóżki było dziurawej, ale resztę bierzemy. Tu jest ten mój duży, ale tutaj mąż znalazł kolejnego. Ale jaki piękny! Cudeńko. No to jest prawdziwe cudo. Ja go wyrwę, ale ty go bierz, bo to twoje trofeum. Ole siedzi.
Zdrowiutki.
Ale piękny, kurczę.
Piękny.
I ta mina męża. <laughs> Zadowolony, uśmiechnięty. Ładnie go okrój, nie za dużo. Tam chyba widziałam kolejne. Tak, są kolejne. O ja pitole. A nie, to są podgrzybki tutaj.
Ale tam są dalej.
Tu podgrzybki. Ja widzę, widzę, tylko po kolei. Sprawdzam. Nie, to też są podgrzybki, ale jakie duże. Ja kręcę. Tutaj jaki jest piękny. Ten to jest po prostu prześliczny. Chodź tutaj. Zobaczcie, jaki duży. I tu jest drugi mały. I kolejna śliczna piękność. Ten jest po prostu cudowny, młodziutki. Fantastyczna miejscówka nam się tutaj trafiła.
Kolejny gatunek grzybków do naszych koszyków. Tym razem kurki. Mąż ma tutaj kolejnego pięknego prawdziwka zdrowego. I tak przed chwilą właśnie mówię, że cholera, on tutaj idzie, krajami znajduje takie, ma już w koszyku tam dosyć sporo, ale on bierze małe sztuki, a ja konkrety, słuchajcie, zobaczcie, jaki tutaj jest kolejny gigant. Tam dalej stoi weteran. O, i tam jest jeszcze jeden. Także te trzy tutaj są zarezerwowane dla mnie. A tam jaka jest piękność pod tym, pod dąbkiem. Młodziutki mój ci on. Mąż jest tu, a tu jest mój prawdziwek. Tam jest kolejny, patrz. Tu jest ta moja piękność, zaznaczam se nożem. Tu kolejne dwa weterany.
O, to nie ma co ruszać, tam trzeci.
Tu jest
No to nie ma co ruszać.
kolejny i tutaj jest, czekaj, tu jest jeszcze jeden.
Następny.
Ale to już jest weteranisko totalne.
Czekaj tam.
Przejdź tam krajem.
Tu pójdziemy wszyscy razem.
Okej, ja idę tamte teraz pozbierać, a ty szukaj następnych. Właśnie ścięłam te moje giganty i piękności, ale tutaj to już jest po prostu, słuchajcie, niewiarygodne. Tutaj jest jeden, ten już się rozpada. Tutaj jest kolejny, ładny.
Tutaj jest.
Tutaj jest, zobaczcie, patrzcie, jak tu wygląda. Jeden, tu jest drugi, trzeci, czwarty. Ten to jest po prostu prawdziwa piękność. I tam mąż miał kolejnego.
Tamten to już kaput.
Weteran też?
Tak.
No ale te to po prostu, te są prześliczne.
Te to są piękne. To krzyżek.
Zwłaszcza ten. Ten jest przepiękny.
To te będą zdrowe na bank.
No to ja je biorę. Ścinam, a ty idź szukaj tam. Zobacz jeszcze tam dookoła. Ale nam się miejscowa trafiła, kurczę. Jak ta lala. Za młodymi buczkami wypatrzyłam tutaj kolejną piękność. Śliczny, brązowy prawdziweczek. Ale tutaj koło niego jest i drugi. Mniejszy, ale piękniutki. Zdrowiuteńki.
Ten moment, jak się znajdzie taką piękność i jak się go wykręca, jak on tak te korzonki chrupią, to jest chyba marzenie każdego grzybiarza. I tu kolejny duży prawdziwek. Wywalony, coś go tutaj już wyrzucił, ale zdrowy. Coś go już wywróciło. A tam dalej jest jeszcze jeden taki duży. Ale czy zdrowy, to zaraz zobaczymy. Ten nie jest wywrócony. Zdrowiutki, ale piękny. A pod spodem troszeczkę obgryziony, ale tutaj jest fajny. O! Nóżka mi się oderwała, jednak nie jest fajny, bo robaczywy. Na dzisiaj nasze grzybobranie, prawdziwkowe grzybobranie zakończamy. No i jak widać, zakończamy je sukcesem. Mamy dwa koszyki prawdziwków, pięknych prawdziwków. Są mniejsze, większe. No, ten tutaj to jest prawdziwy gigantus, jak i ten tutaj. Także jest bardzo dobrze. Dzisiejszy dzień uważam za po prostu znakomity. Trzymajcie się. Do następnego.